Co się stało?
Nie umiem wheelie! Pomożemy ci. Najpierw musimy zacząć od prawidłowego ustawienia roweru. Jednym z tych elementów jest podwyższenie sztycy. Nie możemy tego zrobić jednak przesadnie wysoko, ponieważ będzie trudno się ewakuować. Więc musimy ułożyć to mniej więcej w połowie skoku sztycy, żeby było nam wygodnie i żebyśmy dosięgali nogą do pedału.
Kolejną rzeczą, którą musimy na pewno zrobić, bo bez tego ani rusz, musimy zmienić tą przerzutkę. Ustawiamy ją w pozycji na środku kasety, o, w taki sposób, żeby wszystko kręciło się łagodnie, żeby tak jak podjeżdżasz pod górki, właśnie to jest najlepsza przerzutka do robienia wheelie.
Ważne, aby tylny hamulec był sprawny, ponieważ jeżeli nie będzie, to możemy się wywrócić na plecy i tak, to tyle. Przystosowaliśmy Ci rower do stuntu. Teraz możesz zacząć naukę wheelie.
Wow! Nie bez powodu jest to Dartmoor. Jest to najlepszy, najbardziej wyspecjalizowany rower do robienia stuntu. Aby rozpocząć naukę na wheelie, musimy połączyć dwa elementy. Wybicie koła do przodu w taki sposób i pedałowanie na małej przerzutce. W praktyce początki wyglądają w miarę tak. Takie coś możemy nazwać naprawdę dobrym początkiem nauki naszej. Kolejną sprawą, o której musimy pamiętać, to podczas tego oto manewru musimy przynieść nasz ciężar ciała na tył, żeby odciążyć przód i móc robić takie coś.
Jeżeli opanujemy podstawową technikę, taką jak wcześniej pokazał wasz przyjaciel na filmiku, możemy przejść dalej. Bardziej wyprostować ręce i wybijać coraz mocniej. W razie problemów zawsze możemy się ewakuować oraz wcisnąć tylni hamulec.
Po około jednym tygodniu ćwiczeń wasze wheelie powinno wyglądać właśnie w taki sposób. Teraz po prostu ćwiczycie do usranej śmie... do końca. <laughs>
Ui, udało się!